O, dzień dobry.
O właśnie, znaleźliśmy sobie na Deviancie grę e,
Całkowicie przez przypadek po prostu było napisane, jak konon Game to się nazywa?
Konon Game i w sumie chcieliśmy zobaczyć, czy na Deviancie są jakieś arty z Kononem.
Arty. Ze szkolnej. No i
Są, ale jeszcze nawet sprzed w ogóle ery szkolnej, tak?
dwunastu lat? Trzynastu.
No, to jeszcze jak właśnie był ten, całe te, jak jeszcze domofonów nie było. I no nie, no niektóre z tych artów naprawdę mają po wiele, wiele lat, a to szczerze mówiąc nie wiem. E...
Bo my jesteśmy fanami bożymi też.
Tak.
Śledzimy uniwersum.
Copyright. Zobaczmy, bo... Te... Boże, kliknąłem w copyright i... A, dobra.
A.
I The Prodigy w tle jest, więc już mi monetyzację wyłączą. Główny bohater Konon, koncepcja ja, kodzik ja, muza Sifthead. Kilka słów od autora. Mnie boli, że gra ci się nie podoba. Nie podaję swoich danych. No, dobra. Dobra.
Ale zawsze byś mógł dać, że to jest ten, do wykorzystania albo coś, znaczy pff, do wykorzystania, że to jest no na y, prawach cytatu, <laughs> nie wiem, dobra. <laughs>
No, dobra. Coś, je, jeszcze w sumie nie graliśmy w tę grę, ale już w instrukcjach było napisane, że, że
Nic nie było.
masz zniszczyć nic. Zerwanie strzałkami, wystrzał z pasją. Co strzałki z pasją, mam nadzieję, że zapamiętamy. Uch, no dobra.
Myślę, że to będzie dobre. Grafika jest dobra.
Po wyborach do parlamentu stało się to, czego obawiali się wszyscy. To, przed czym drżeli. Kononowicz wygrał wybory, został premierem.
Wow.
Po objęciu stanowiska rozpoczął realizację swych postulatów. W bardzo krótkim czasie pozbył się wszystkiego. Jak przypomniał sobie swoje słowa, nie będzie niczego, jednak było nic.
Jednak przenieść swoje nie...
Co?
No trzeba zabić nic, bo on tam coś pisał w instrukcji.
A. Strzałka pokaże ci...
Eee...
Ha, dobra, to nie jest taki szeroki.
A ty jesteś Kononem.
No. E...
Musisz iść do niczego.
No. <laughs> Boże. Niech...
Ej, to jest ciekawe. Ej, koniec gameplaya. <laughs> Zabiłeś.
Zajebiście. Ah, myślałem już, że tu jest jakiś limit amunicji.
No właśnie, bo powiedział, że nie będzie niczego, a jest nic.
No właśnie.
Chociaż z drugiej strony to podwójne zaprzeczenie, w sensie, czy to można, poczekaj, nie będzie niczego, czy to jest podwójne zaprzeczenie, tak jakby?
Nie będzie niczego? Nie, w polskim... W polskim języku to jest ten. To raczej jest, no...
M- można tak powiedzieć.
No tylko mówię, czy to jest to właśnie?
No.
Nie będzie niczego.
Nie będzie niczego. No bo nie mówi się będzie nic.
<laughs>
Aha, i to była cała gra.
Eee, mogę ja też zagrać?
Zajebiście. E, tak, zagraj.
Tylko poczekaj, muszę się rozpłaszczyć, bo jest ciepło. Jakie było sterowanie?
A to jest...
Bardzo skomplikowane. Strzałki, strzały i to całe to, dobra.
Tak, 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 dokładnie.
Ej, szybciej, nie da się tego przewinąć.
No niestety.
Co za gunwo.
Ej, w ogóle ja myślałem początkowo, że jak mu się tam coś dymi, to ma szluga w ręku.
A nie?
A może...
Ej, właśnie, bo on nie ma szluga w ręku.
Nie ma szluga w ręku.
A nie, to jest tak po prostu efekty specjalne.
Mm.
Kurde, jakby to chociaż na czas było, nie? Czy coś.
No.
Ej, najlepsze, że to nic jest najwidoczniej zawsze w tym samym miejscu. Ej, a zobaczmy, czy da się, aby to nic mnie zabiło.
No. E -e.
Fajnie.
Boże. To jest fascynujące.
A dobra tam. Ej, a gdzieś sobie tak pójdę daleko?
Ej, właśnie, pójdź sobie gdzieś. No ja wiem.
Uaa! To jest bardzo ciekawe. Ciekawe, czy ja się w ogóle poruszam, bo nawet nie wiadomo, nie?
Ej. No. Ej, a, a to jest w ogóle ciekawe.
Ej, zobacz, ja się mogę nie poruszać wcale.
Nawet nie wiedziałem, że na Deviancie są gry.
A ja wiedziałam akurat, no ro-, tak, tak, tak.
Tak?
Czasem wstawiałam takie jakieś różne fleszówki, takie tam. Ale jakoś tego nie śledzę akurat właśnie gier na Deviancie, więc tak też nie ogarniam zbytnio. Ale ogółem wbijajcie na nasze Devianty, rozwijamy się. Masz w ogóle swojego podane w kanale?
Nie.
Gdzieś tam, aha, okej. No to kiedyś podamy, dobra, zabiję to.
No, możecie wchodzić, Ania jest modelką.
Tak.
Nicz. Ach.
A, wygrales.
Ej. Ale kurde, patrz, ta strzałka nadal mi... A nie, dobra.
Dobra, było fajnie, nie będziemy przedłużać tego sztucznie.
To była, z... to była, zaje... to była zajebista gra. No nie powiem, y, o czym mi dęba stanęli.
<laughs>
Także, no.
Pozdrawiam.
Kamery zdejmę i do następnego.
Działalność założyłem, no i do następnego.